Cześć. Mieliśmy odpowiadać na pytania i odpowiedzi, <laughs> które zadawaliście na stronie. Um, tak, chomiczek będzie na tle. Skoro tamten chomiczek nie chce, to będzie ten. <laughs> E, twój ulubiony model i hobby horse. Ulubiony model... Mm, to jest chyba zestaw wyścigowy z Schleich, którego widzieliście. A ulubiony hobby horse to chyba Velbent. Boże, nie Velbent, Oriando. Velbent poszedł już na drugi plan. Um, czy mam zamiar nagrywać na TikToka? Mm, nie. TikTok zawsze uważam, że jest to jedna ta z gorszych aplikacji, które ludzie po prostu robią z siebie kretynów. Tak moim zdaniem jest i tam jest jeden wielki śmietnik. Ja nie widzę sensu, żeby to nagrywać. Albo w ogóle prowadzić jaką tą aplikację. Używam Instagram, Facebook, W K, czyli rosyjski serwer. Jak my mieliśmy kiedyś naszą klasę, tak oni mają W K, czyli w kontakcie. I YouTube. Więcej mi do życia naprawdę nie trzeba. Ulubiony hobby horse i z którego jestem najbardziej zadowolona. Ze wszystkich jestem zadowolona, choć właśnie ulubionym jest nikt inny niż Oriando, który sobie tam czeka, odpoczywa. Top trzy modele Breyer. To jest chyba pierwszy, to jest Adamek. Drugi Zenasta. I trzeci to jest ten zestaw słynnej, w tym momencie jest ta edycja z jednorożcami na Monocerusie. Jest, są to wszystkie trzy najdroższe modele. Niestety ten trzeci jest najdroższy. On chyba sześćset złotych kosztuje zestaw jednorożców Klaczka i Źrebak. Źrebak, który ledwo staje na nogach i kobyłka, która patrzy w jego stronę. To jest drogi zestaw, aczkolwiek yy, wersja nie jednorożce są jeszcze droższa. I tam źrebak jest taki ładny. Mm. Kobyłka jest biała, źrebaczek jest... Ja nie wiem kompletnie, jak się ten zestaw nazywa, ale przepiękny jest i niestety bardzo drogi. No wszystkie trzy modele są w tym momencie już drogie. Mm, top trzy modele Schleich. Hmm. Pierwszy to właśnie zestaw wyścigowy ze Schleichie. Wolę stare modele. Um, co jeszcze mam takiego, co jest ładne ze Schleichie? Hmm. Teraz tę półkę będzie lepiej widać. Więc prawdopodobnie jest to Hanowerka. Um, co jeszcze by można, bo ja szczerze mówiąc ze Schleich to tak średnio. Więc może coś z moich Schleichów. Nie, chyba wygrywa zestaw wyścigowy, jakieś stare modele Schleich.
Więc chyba ewidentnie zestaw wyścigowy, drugi to może być ta Hanowerka, a trzecia, nie wiem, Hanowerka nowsza wersja, w sensie nie aż tak bardzo nowsza, ale ta taka z koreczkami. Tak średnio jestem za yy, Schleichem. Po prostu lubię te starsze modele, a jakiś top modeli Schleich to nie mam. Jak długo zajmuję się modelami? To już parę lat. Chyba zaczęłam jako dziewięcioletnia dziewczynka, czyli już... Tak ciężko mi policzyć. <laughs> jedenaście lat powyżej zajmuję się modelami. Nawet już jako ośmioletnia dziewczynka zaczęłam. Coś tego typu. Ale głównie to było robienie akcesorii, zbieranie tych koników i bawienie się w stajnie, robienie sobie przeszkód stajni z drewna. I niektóre te modele dalej posiadam. I są naprawdę po przejściach.